No cóż, bardzo ciężki dzień. Pierwsze sto dwadzieścia kilometrów, e, potem e, dwie takie piątki czy szóstki. Bardzo trudne, techniczne, ciasno, bardzo e, często na nawrotach nie, nie szło wy-, wybrać tych, tych nawrotów, bo nawet na ręcznym nie szło tego samochodu ustawić dobrze, żeby on zaraz e, ustawił się pod kątem jazdy, więc zdarzało się nawet cofania, ale wiem, że wszystkim prawie, także nie jest źle. Ale ogólnie my jesteśmy zadowoleni. No, jedną taką przygodę mieliśmy, gdzie w wodzie prawie byśmy zostali, było bardzo głęboko i samochód już się wydawało, że zgaśnie, ledwo, ledwo, ledwo wyjechał z tej wody, także udało się to przetrwać. No i cóż, jesteśmy zadowoleni, bo płynna, równa jazda i owocuje zawsze.